dwadzieścia pięć. Góra trzydzieści.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa serdecznie na dwunastej sesji Rady Miejskiej w Łebie. Witam Panią Burmistrz i naszych przybyłych gości na sesji. Chciałbym <clears throat> odczytać na początku porządek obrad. Jest otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad, przedstawienie porządku obrad, przyjęcie protokołu z jedenastej sesji Rady Miejskiej w Łebie, interpelacje i zapytania radnych, rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie udzielenia G E Pharma Estkowski Spółka Jawna z siedzibą w Warszawie dotacji na prace konserwatorskie przy zabytku wpisanym do Gminnej Ewidencji Zabytków. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miejskiej Łeba na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na oddanie w dzierżawę nieruchomości gruntowych części działki numer trzysta siedemdziesiąt sześć łamane przez dwa, części działki numer trzysta siedemdziesiąt sześć łamane przez osiem oraz części działki numer trzysta siedemdziesiąt sześć łamane przez dziesięć położonych w Łebie obręb pierwszy.
Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany planu pracy Komisji Rewizyjnej na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zatwierdzenia planu pracy Komisji Gospodarki i Budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zatwierdzenia planu pracy Komisji Rewizyjnej na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zatwierdzenia planu pracy Komisji Turystyki i Ochrony Środowiska na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zatwierdzenia planu pracy Komisji Skarg, Wniosków i Petycji na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia opinii do projektu audytu krajobrazowego województwa pomorskiego. Sprawozdanie z wykonania uchwał Rady i informacje z prac burmistrza miasta Łeby, wnioski i oświadczenia radnych, zamknięcie sesji. Czy ktoś z Państwa wnosi jakieś uwagi co do porządku obrad? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania nad przyjęciem projektu uchwały z jedenastej sesji Rady Miejskiej w Łebie. Kto jest za przyjęciem protokołu z jedenastej sesji Rady Miejskiej, proszę podnieść rękę i przycisnąć przycisk. Moment. No teraz moment, ja mam problem. Dziękuję. Przyjęto przedmiot głosowania <clears throat> trzynastoma głosami za, zero wstrzymujących się, zero przeciw. Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa wnosi jakieś interpelacje, zapytania? Dziękuję. Ktoś jeszcze? Dziękuję. To wszystko? Dziękujemy bardzo. Przystępujemy do rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie udzielenia G L Pharma Estkowski Spółka Jawna z siedzibą w Warszawie dotacji na prace konserwatorskie przy zabytku wpisanym do Gminnej Ewidencji Zabytków. Poproszę Komisję o zaopiniowanie projektu uchwały.
Komisja Gospodarki i Budżetu projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Rewizyjna opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Turystyki i Ochrony Środowiska opiniuje pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę, wcisnąć przycisk. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw?
Przyjęto przedmiot głosowania trzynastoma głosami za, zero wstrzymujących się, zero przeciw. Przystępujemy do rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Proszę komisję o zaopiniowanie projektu uchwały.
Komisja Gospodarki i Budżetu projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja rewizyjna projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Turystyki i Ochrony Środowiska opiniuje pozytywnie.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę, przycisnąć przycisk. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Przyjęto przedmiot głosowania trzynastoma głosami za, zero wstrzymujących się, zero przeciw. Następnie przystępujemy do rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miejskiej Łeba na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Proszę komisję o zaopiniowanie projektu.
Komisja Gospodarki i Budżetu projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja rewizyjna również opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Turystyki i Ochrony Środowiska opiniuje pozytywnie.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę, przycisnąć przycisk. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Przyjęto przedmiot głosowania trzynastoma głosami za, zero wstrzymujących się, zero przeciw. Przystępujemy do rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na oddanie w dzierżawę nieruchomości gruntowych części działki nr trzysta siedemdziesiąt sześć łamane przez dwa, części działki nr trzysta siedemdziesiąt sześć łamane przez osiem oraz części działki nr trzysta siedemdziesiąt sześć łamane przez dziesięć położonych w Łebie obręb pierwszy. Proszę komisję o zaopiniowanie projektu uchwały.
Komisja Gospodarki i Budżetu projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja rewizyjna opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Turystyki i Ochrony Środowiska opiniuje pozytywnie.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę i przycisnąć przycisk. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Przyjęto przedmiot głosowania trzynastoma głosami za, zero wstrzymujących się, zero przeciw. Przystępujemy do rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie zmiany planu pracy Komisji Rewizyjnej na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Poproszę komisję o zaopiniowanie projektu uchwały.
Komisja Gospodarki i Budżetu projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja rewizyjna projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Turystyki i Ochrony Środowiska opiniuje pozytywnie.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę i przycisnąć przycisk. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Dziękuję. Przyjęto przedmiot głosowania trzynastoma głosami za, zero wstrzymujących się, zero przeciw.
Następnie rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zatwierdzenia planu pracy Komisji Gospodarki i Budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Proszę Komisję o zaopiniowanie.
Komisja Gospodarki i Budżetu projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja rewizyjna opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Turystyki opiniuje pozytywnie.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę, przycisnąć przycisk. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Przyjęto przedmiot głosowania trzynastoma głosami za, zero wstrzymujących się, zero przeciw. To jest. Przystępujemy do rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie zatwierdzenia planu pracy Komisji Rewizyjnej na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Proszę Komisję o zaopiniowanie projektu uchwały.
Komisja Gospodarki i Bu- Budżetu projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja rewizyjna opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Turystyki i Ochrony Środowiska opiniuje pozytywnie.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę, przycisnąć przycisk. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Przyjęto przedmiot głosowania trzynastoma głosami za, zero wstrzymujących się, zero przeciw. Przystępujemy do rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie zatwierdzenia planu pracy Komisji Turystyki i Ochrony Środowiska na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Poproszę Komisję.
Komisja Gospodarki i Budżetu projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja rewizyjna opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Turystyki i Ochrony Środowiska opiniuje pozytywnie.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę, przycisnąć przycisk. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Kogoś nam brakuje jeszcze?
Pan Jakub nie będzie głosował.
Ja?
Mhm.
No chciałbym. Twój głos został oddany. Czyli... O, przepraszam.
Przeszło, okej, dziękuję. Przyjęto przedmiot głosowania trzynastoma głosami za, zero wstrzymujących się, zero przeciw. Przystępujemy do rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie zatwierdzenia planu pracy Komisji Skarg, Wniosków i Petycji na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Poproszę Komisję o zaopiniowanie projektu.
Komisja Gospodarki i Budżetu projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja rewizyjna opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Turystyki i Ochrony Środowiska opiniuje pozytywnie.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę, przycisnąć przycisk. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw?
Przyjęto przedmiot głosowania trzynastoma głosami za, zero wstrzymujących się, zero przeciw. Punkt czternasty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia opinii do projektu audytu krajobrazowego województwa pomorskiego. Poproszę komisję o zaopiniowanie projektu uchwały.
Komisja Gospodarki i Budżetu projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja rewizyjna opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Turystyki i Ochrony Środowiska opiniuje pozytywnie.
Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę, wcisnąć przycisk. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Przyjęto przedmiot głosowania trzynastoma głosami za, zero wstrzymujących się, zero przeciw. Sprawozdanie z wykonania uchwał Rady i informacje z prac burmistrza miasta Łeby. Wszyscy Państwo zostaliście powiadomieni o tym mailowo. Każdy z Państwa miał to, takie informacje na swoich skrzynkach, tak? Głosujemy nad... Nie, nie głosujemy. Czy ktoś z Państwa jakieś wnioski, oświadczenia radnych? Nie widzę. Dziękuję Państwu za udział w głosowaniu. W związku z wyczerpaniem wszystkich punktów porządku obrad zamykam dwunastą sesję Rady Miejskiej w Łebie.